Był piękny, słoneczny dzień, a Kicuś, mały, biały króliczek o wielkich, błyszczących oczach, postanowił wyruszyć na kolejną przygodę. Tym razem jego celem była stolica Polski, Warszawa.
Słyszałem tyle o tym wspaniałym mieście. Nie mogę się doczekać, żeby je zwiedzić.
Kicuś wsiadł do pociągu i po kilku godzinach dotarł do Warszawy. Gdy tylko wysiadł na dworcu centralnym, był pod wrażeniem nowoczesnych budynków i tętniącego życiem miasta, ale jego głównym celem był Zamek Królewski na Starym Mieście. Spacerując po uliczkach Starego Miasta, Kicuś podziwiał kolorowe kamienice i brukowane uliczki. W końcu dotarł do Zamku Królewskiego, który majestatycznie górował nad placem. Czuł, że czeka go tam niezwykła przygoda. Spacerując ulicami Warszawy, Kicuś podziwiał Pałac Kultury i Nauki, majestatyczną budowlę, która górowała nad miastem.
Idąc nowym światem, mijałem eleganckie kawiarnie i sklepy. Każdy zakątek tętnił życiem i historią. W końcu dotarłem na starówkę, pełną kolorowych kamienic i brukowanych uliczek. To miejsce miało w sobie coś magicznego. Atmosfera jest magiczna. Czuję, że każdy zakątek kryje w sobie jakąś historię. Spacerując, czułem się jak w bajce.
W końcu dotarł do Zamku Królewskiego. W środku było mnóstwo turystów, ale coś przykuło uwagę Kicusia. Na jednej ze ścian w mniej uczęszczanej części zamku zauważył starą mapę, która wydawała się wskazywać ukryte przejście. Zaintrygowany postanowił to sprawdzić.
Mapa prowadzi mnie do tajemniczego korytarza ukrytego za wielkim gobelinem. To było jak odkrycie skarbu. Korytarz jest wąski i ciemny, ale ja się nie poddaję. Ruszam naprzód. Każdy krok przybliża mnie do tajemnicy.
Wędrując przez korytarz, dotarł do ukrytej komnaty, której nie było na żadnych turystycznych mapach. To miejsce było pełne zagadek i tajemnic. W komnacie znajdowały się stare książki, dokumenty i cenne artefakty. Na środku pomieszczenia stała skrzynia, a obok niej leżał klucz. Kicuś, pełen ekscytacji, otworzył skrzynię i zobaczył w niej starą koronę i berło. Zachwycony znaleziskiem nie zauważył zbliżających się kroków.
Dzień dobry, młody przyjacielu. Jestem kustoszem tego zamku. Widzę, że odkryłeś naszą tajemnicę.
Opowiedziałem kustoszowi o mojej przygodzie i o tym, jak znalazłem ukrytą mapę.
Ta komnata była częścią dawnego skarbca królewskiego, gdzie przechowywano najcenniejsze skarby Polski.
Ta korona i berło należały do królów Polski. Są symbolem naszej historii i kultury.
Kustosz opowiedział Kicusiowi o historii Zamku Królewskiego, o jego zniszczeniach podczas drugiej wojny światowej i o odbudowie jako symbolu odrodzenia Polski. Kicuś był zafascynowany tymi opowieściami i zrozumiał, jak ważne jest zachowanie dziedzictwa narodowego. Razem z kustoszem Kicuś zwiedzał zamek, ucząc się o jego historii i znaczeniu dla Polski. Kicuś spojrzał na zamek z dumą i zrozumieniem, wiedząc, jak ważne jest zachowanie tego dziedzictwa dla przyszłych pokoleń. Po fascynującej rozmowie z kustoszem, Kicuś postanowił zwiedzić więcej miejsc w Warszawie. Kolejnym przystankiem był Pałac Kultury i Nauki.
Wow, ależ to miejsce jest ogromne!
Kiedy dotarł na szczyt budynku, mógł podziwiać panoramę całego miasta. Widok zapierał dech w piersiach, od nowoczesnych wieżowców po zabytkowe budynki.
Niesamowite! Widać stąd całe miasto.
Na tarasie widokowym spotkał młodego naukowca, Piotrka, który opowiedział mu o historii i znaczeniu tego budynku.
Pałac Kultury i Nauki to symbol powojennej Warszawy. Odbywa się tu mnóstwo ważnych wydarzeń kulturalnych i naukowych.
Piotrek zaprosił Kicusia do zwiedzania wnętrz pałacu. Kicuś był zachwycony, gdy zobaczył planetarium, gdzie mógł podziwiać gwiazdy i planety oraz nowoczesne laboratoria.
A tutaj, Kicuś, mamy laboratorium, gdzie badamy odnawialne źródła energii.
W jednym z nich Piotr pokazał mu eksperymenty związane z odnawialnymi źródłami energii. Kicuś był pod wrażeniem, jak technologia może pomagać w ochronie środowiska.
To naprawdę niesamowite. Technologia może naprawdę zmienić świat na lepsze.
Kicuś odwiedził także muzeum wewnątrz pałacu, gdzie dowiedział się więcej o historii Warszawy i jej odbudowie po wojnie.
W muzeum były interaktywne wystawy, które pozwalały Kicusiowi lepiej zrozumieć przeszłość i przyszłość miasta.
Po pełnym wrażeń dniu Kicuś opuścił Pałac Kultury i Nauki, pełen nowych doświadczeń i wiedzy o Warszawie. Kolejną przygodą Kicusia była wizyta na nadwiślańskich bulwarach, gdzie spotkał legendarną Syrenkę Warszawską.
Syrenka opowiedziała mu swoją historię o tym, jak chroniła miasto przed niebezpieczeństwami i jak stała się symbolem Warszawy.
Cześć, Kicuś! Jestem Syrenka Warszawska. Chroniłam to miasto przed wieloma niebezpieczeństwami i stałam się jego symbolem.
Wow, Syrenko, to niesamowite!
Kicuś, zainspirowany jej odwagą, postanowił pomóc Syrenie w poszukiwaniu zagubionego skarbu, który według legendy miał przywrócić miastu magiczną moc.
Kiciusiu, pomożesz mi znaleźć zagubiony skarb? Legenda mówi, że przywróci on miastu magiczną moc.
Oczywiście, Syrenko, zróbmy to razem.
Podążając za wskazówkami Syrenki, Kicuś i jego nowa przyjaciółka przeszukiwali nabrzeża Wisły, aż w końcu odnaleźli starą skrzynię zakopaną na brzegu.
Mam to, Syrenko, znalazłem!
Wspaniale, Kiciusiu, otwórzmy ją.
W środku znajdował się klejnot, który zgodnie z legendą miał chronić miasto przed złem.
Ten klejnot jest symbolem jedności i siły wszystkich warszawian. Dziękuję, Kiciusiu, za pomoc.
To ja dziękuję, Syrenko. Teraz rozumiem, jak ważne jest wspólne działanie i ochrona dziedzictwa kulturowego. Razem możemy osiągnąć wszystko. Dzięki ich wspólnemu wysiłkowi miasto znów zyskało swoją magiczną moc.
Kicuś wrócił do Zamku Królewskiego, gdzie kustosz pomógł mu zrozumieć znaczenie znalezionego skarbu. Okazało się, że klejnot był symbolem jedności i siły mieszkańców Warszawy.
Widzisz, Kiciusiu, ten klejnot symbolizuje jedność i siłę mieszkańców naszego miasta.
Teraz już to rozumiem, kustoszu.
Dzięki niemu Kicuś zrozumiał, jak ważne jest wspólne działanie i ochrona dziedzictwa kulturowego.
Mam nadzieję, że mój artykuł zainspiruje innych do odkrywania historii i kultury naszego miasta.
Artykuł został opublikowany, a Kicuś zyskał wielu nowych przyjaciół, którzy również zaczęli interesować się historią i kulturą Warszawy.
To wspaniałe, że tak wielu ludzi zaczęło interesować się naszym dziedzictwem.
Morał tej historii jest prosty. Odkrywanie historii i kultury może być fascynującą przygodą, a zachowanie naszego dziedzictwa jest ważne dla przyszłych pokoleń. Warszawa, z jej bogatą historią i pięknymi zabytkami, jest miejscem, które warto odwiedzić i poznawać. Kicuś nauczył się, że najważniejsze są wspólne wartości i ochrona dziedzictwa, które tworzą tożsamość miasta i jego mieszkańców. Ta przygoda nauczyła Kicusia, że historia i kultura są skarbami, które warto odkrywać i chronić dla przyszłych pokoleń.